Cześć! Dziś dowiesz się, jak porusza się goniec. W szachach mamy gońca białopolowego, który jeździ po białych polach, oraz czarnopolowego, który jeździ po czarnych polach. Czasami gońce wyglądają inaczej. Mam przykładowy obrazek, jak wygląda goniec. W profesjonalnym turnieju szachowym możecie spotkać takie figury. Na przykład będzie pionek stał przeciwnika na polu E6, goniec jest w stanie go zbić. I zdobywamy pionka. Pionka nie ma. Natomiast gdy pionek będzie tu stał, goniec nie może przeskoczyć. To jest niedozwolony ruch. Nie może goniec przeskoczyć przez pionka. Może go natomiast zbić. Tak samo tyczy się to czarnopolowego gońca. Możemy poruszyć w każde pole, które chcemy za jednym skokiem. Możemy nawet pojechać tu do końca. No, czy już teraz wiesz, jak gońce się poruszają?